Dostałem V I N od sprzedawcy, sprawdziłem historię A S O w drodze powrotnej i prawie z roweru spadłem. Pierwsza wymiana oleju trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Pięknie auto chodziło, nie wiem, co oni dolali do silnika, ale od początku. Od pewnego czasu przeglądałem oferty M cztery zero i w budzie X trzy i niedawno na szwajcarskim rynku pojawiła się taka sztuka. Silnik B pięćdziesiąt osiem, rzędowa szóstka w wersji Competition, trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych, nienaganne wyposażenie. Niestety miała sakramencki przebieg dwieście trzydzieści jeden tysięcy. Kolejne wymiany oleju odbywały się w interwałach dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy kilometrów i tak aż do stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Potem zmiana właściciela, nowy właściciel według informacji zmieniał co dwadzieścia tysięcy kilometrów i oto mamy dwieście trzydzieści jeden tysięcy przebiegu. Wróciłem do domu wkurzony, szczerze, podskórnie jakoś liczyłem na to, że ktoś, kto kupuje auto z takim silnikiem, będzie bardziej świadomy i będzie zlewał olej co dziesięć dwanaście tysięcy kilometrów. Ale czy wtedy auto byłoby w tej cenie? Nie wiem. Daj znać, co myślisz o takich autach. Czy warto takie kupować i ryzykować?